Patrycja Pajkiert wśród kobiet oraz Dominik Stańko wśród mężczyzn zwyciężyli w drugiej edycji świątecznego turnieju tenisa stołowego. Do rywalizacji przy stołach tenisistki i tenisistów amatorów zaprosił Enea Siarkopol Tarnobrzeg.
Bardzo fajnie. Każdy tutaj przyjeżdża, żeby raczej się pobawić, żeby pograć sobie, a nie tylko tak, o wygram, wygram i na tym się kończy. A tak to jak najwięcej, żeby było takich turniejów. Wcześniej żeśmy z siostrą dużo trenowały, no a później rodzina, dzieci, to nie było czasu, no dopiero teraz od nowa żeśmy zaczęły.
Chciałem się sprawdzić z innymi zawodnikami z innych klubów, żeby była możliwość pogrania. Półfinał też był ciężki, też było 3-1 się skończyło. No, finał również 3-1 się skończyło, więc dwa mecze były podobne trudnościowo.
Sobotnie przedpołudnie i popołudnie przy stołach do tenisa stołowego postanowiło spędzić w sumie 48 osób. Większość z nich stanowili mężczyźni, którzy swoje mecze rozgrywali podzieleni na 3 lub 4 osobowe grupy. Panie zgłosiło się tylko 4, zagrały więc mecze systemem każda z każdą. O zwycięstwie w każdym pojedynku decydowały 3 wygrane sety.
Trzy mecze żeśmy zagrały, więc bardzo fajnie było. Można było sobie pograć.
Można powiedzieć, że kilku zawodników prezentowało już taki fajny poziom, można było z nimi porywalizować. No, kilku zawodników, no, ewidentnie poziom amatorski. Niemniej jednak no, sam turniej ma rangę turnieju amatorskiego, druga edycja, fajnie, coraz większa frekwencja.
Tych turniejów nie brakuje może, ale w większości turniejów na przykład jest pobierana opłata, a my nie pobieramy. Dzięki naszym sponsorom i partnerom, dzięki miastu, które uważa, że nam daje obiekty za darmo, więc powinniśmy krzewić ten tenis stołowy, nie pobierając opłat. Na razie nam się to udaje.
Drugi turniej potwierdza zapotrzebowanie, jakie musimy stwarzać dla środowiska. No, popularność tenisa z dnia na dzień praktycznie rośnie. Dzisiejszy przykład, praktycznie 50 uczestników z 18 czy 19 miejscowości naszego województwa i nie tylko. No, świadczy o tym, że młodzież i nie tylko garną się do tej dyscypliny. Niewątpliwie jest to wpływ też i naszej profesjonalnej drużyny, ale i zaplecza.
Kolejna inicjatywa Tarnobrzeskiego Klubu Enea Siarkopol to adresowane do młodszego pokolenia ferie z rakietką, które odbędą się na przełomie stycznia i lutego.